Do banku przychodzi blondynka, prosząc o kredyt na miesiąc czasu na wakacje. Doradca się pyta, jaką kwotę by chciała pożyczyć i jakie ma zabezpieczenie. Po czym blondynka rzecze: ja chciałabym pożyczyć trzydzieści pięć tysięcy, a w zastaw daję moje kilkumiesięczne Lamborghini. Doradca się zgadza, węsząc dobry interes, daje blondynce kredyt, a auto zabiera na parking strzeżony. Za miesiąc przybywa blondynka, oddaje trzydzieści pięć tysięcy kredytu i siedemdziesiąt złotych odsetek. Po czym doradca się pyta: ja mam takie pytanie. Dlaczego pani brała kredyt, skoro sprawdziliśmy pani konto i ma pani na nim kilkadziesiąt milionów dolarów? A blondynka spokojnie odpowiada: proszę pana, a gdzie ja znajdę w Warszawie parking płatny strzeżony na miesiąc czasu za siedemdziesiąt złotych? Spotykają się dwie blondynki i jedna mówi do drugiej: cześć kochana, a skąd ty masz takie ładne buty? A słuchaj, to są buty z krokodyla. A skąd je masz? Zrobiłam tak. Pojechałam na wycieczkę do Egiptu, turyści poszli coś zwiedzać, ja się od nich oderwałam, poszłam na bagna, z krzaków wyszedł krokodyl, ja go kołkiem w łeb i stąd te buty. To super, też tak muszę zrobić. Spotykają się po dwóch tygodniach i ta, która już ma te buty, mówi do swojej koleżanki: a co ty kochana? Czemu nie masz takich butów jak ja? Słuchaj, zrobiłam tak, jak mi kazałaś. Pojechałam na wycieczkę do Egiptu, turyści poszli coś zwiedzać, ja się od nich oderwałam, poszłam na bagna, z krzaku wyszedł krokodyl, ja go kołkiem w łeb, później chyba jeszcze z trzy załatwiłam i wszystkie cztery były bez butów. Pewna blondynka zgubiła swoją torebkę, ale miała szczęście, bo znalazł ją mały chłopiec i mówi do niej: proszę, to jest pani torebka. A blondynka odpowiada: nie, kochaniutki, to nie moja, ja swoją zgubiłam. Blondynka leci samolotem z Warszawy do Nowego Jorku. Siedzi w klasie ekonomicznej, ale po wystartowaniu przenosi się do klasy biznesowej. Podchodzi do niej stewardesa, sprawdza jej bilet i mówi: ale proszę pani, to jest bilet na klasę ekonomiczną, a w biznesowej jest on nieważny, proszę wrócić do klasy ekonomicznej. Nie, ja jestem piękną blondynką i będę leciała w klasie biznesowej i się stąd nie ruszę. Stewardesa poszła do młodego pilota, przedstawia mu sytuację, on przychodzi do tej blondynki, ale efekt jest taki sam, nie chce się ruszyć. Po czym oboje idą do głównego pilota, a główny pilot mówi: zaraz poradzę, moja żona jest blondynką, więc ja wiem, jak z nimi rozmawiać. Po czym główny pilot przyszedł do niej, szepnął coś blondynce na ucho, a ona w biegu wróciła do klasy ekonomicznej. Pozostała dwójka jest w szoku, pyta się tego głównego pilota, co jej powiedział, a powiedziałem jej, że klasa biznesowa nie leci do Nowego Jorku.
Rozmawiają ze sobą dwie blondynki. Jedna z nich zaczyna dialog. Powiem ci, kochana, mój ojciec do mnie mówił, że jak będę sobie robiła tatuaż, abym go wykonała w mało znaczącym miejscu. I gdzie go zrobiłaś? Jak to gdzie? W Radomiu. Idzie blondynka chodnikiem, patrzy, a na posesji druga blondynka kopie dół i pyta jej się, kochana, po co ty kopiesz dół? A kopę dół, bo potrzebuję zdjęcie do dowodu od szyi w górę. Okej. Po czym ta blondynka przychodzi za trzy godziny, a tamta na tej posesji już kopie czwarty dół. I pyta jej się, kochana, a na co ci cztery doły? A jak to na co? Potrzebuję cztery zdjęcia. Blondynka ogląda z brunetką wiadomości, gdzie facet stoi na wieżowcu i chce popełnić samobójstwo, skacząc w dół. Po czym blondynka mówi, kochana, chcę się z tobą założyć o czterysta złotych, że ten facet nie skoczy. Po czym brunetka przyjęła zakład, ale w końcu okazało się, że facet skoczył. Po czym brunetka mówi do blondynki, powiem ci, kochana, nie mogę przyjąć tych pieniędzy, bo ja już te wiadomości oglądałam i wiedziałam, że skoczy. A blondynka odpowiada, kochana, ja też te wiadomości oglądałam, ale myślałam, że drugi raz nie skoczy. Rozmawiają ze sobą dwie blondynki i jedna mówi do drugiej, słuchaj, kochana, jaką wczoraj miałam sytuację. Idę sobie lasem, a tu w pewnym momencie przede mną pojawił się czarodziej i mówi do mnie, co wybierasz? Bardzo dobrą pamięć czy bardzo duży biust? No i co wybrałaś? Nie wiem, nie pamiętam. Wiecie, co może wyjść, jak połączy się blondynkę z psem huskim? Są dwie możliwości. Albo wyjdzie blondynka bardzo odporna na mróz, albo husky, który będzie ciągnął najlepiej z całego zaprzęgu. Blondynka jedzie pociągiem, w pewnym momencie podchodzi do niej konduktor i mówi: poproszę bilet do kontroli. A blondynka daje dwa bilety. Konduktor się pyta: na co pani dwa bilety? Proszę pana, jak jeden zgubię, to mam jeszcze drugi. No dobra, a jak pani zgubi obydwa? Nie przejmuję się tym, mam jeszcze miesięczny. Przy stole siedzą trzy blondynki i prowadzą bardzo poważną rozmowę. Pierwsza mówi: mój dziadek to był taki stary, że on zupełnie osiwiał. A ta druga mówi: kochana, to jest jeszcze nic. Mój dziadek to był taki stary, że on miał całą pomarszczoną twarz. A ta trzecia się wtrąca: kochane dziewczyny, to jest jeszcze nic. Mój dziadek to był taki stary, że moja matka musiała go zastrzelić.
Dwie blondynki jadą rowerem. Ta, co jechała druga, zatrzymuje się i spuszcza powietrze z koła. Ta pierwsza jej się pyta: kochana, co ty robisz? A słuchaj, spuszczam powietrze z koła, bo mam za wysoko siodełko. Po czym ta pierwsza odkręca z przodu kierownicę, odkręca z tyłu siodełko i zamienia je miejscami, mówiąc: zawracam, z taką idiotką nigdzie nie jadę. Pewien facet uprawiał seks z namiętną i wysportowaną blondynką. Bzykał dłuższy czas, ale dopadło go pragnienie, więc przeprosił blondynkę, poszedł do kuchni, otworzył lodówkę, patrzy, ale jest tam tylko mleko, więc nalał sobie do szklanki, zaczyna pić, ale zauważył, że jego kogucik jest bardzo rozgrzany, więc członka zanurzył w tym mleku, a w tym momencie pojawiła się blondynka i mówi: ach, a ja zawsze się zastanawiałam, jak wy go napełniacie. Blondynka siedzi w restauracji i płacze. Podchodzi do niej młody chłopak i mówi: dlaczego płaczesz? Płaczę dlatego, bo każdy uważa, że blondynki są głupie. Ej, no to nieprawda, zaraz ci to udowodnię. Po czym chłopak podszedł do rudej, która siedziała kilka stolików dalej i mówi: ej, idź do domu i zobacz, czy ciebie tam nie ma. Po czym ruda wybiegła z restauracji i pobiegła do domu. A blondynka się śmieje i mówi: miałeś rację, rzeczywiście jest głupia. Ja na jej miejscu bym zadzwoniła. Rozmawiają ze sobą dwie blondynki i jedna mówi do drugiej: słuchaj, ostatnio Marek mówi do mnie, że jestem bardzo mądra i inteligentna, że nigdy takiej kobiety nie spotkał, a później mi się oświadczył. I co? Mówi druga. Przyjęłaś oświadczyny? No coś ty! Jak mogę wyjść za kogoś, kto mnie okłamuje na samym początku?